Siema mordeczki, z tej strony ojciec, dyrektor naczelny wódz i samozwańczy król ośrodka hotelowego Paradise. Jest ze mną dzisiaj też Michał, mój montażysta.
Cześć, cześć, cześć.
No i właśnie wylatujemy dzisiaj do Turcji, lecimy na przeszczep włosów, to znaczy ja lecę do Istambułu. Oczywiście cała wyprawa jest realizowana przez firmę Esthetic Trip, ale zaraz o tym wszystko wam powiem. Lecimy, bo chyba nasz samolot się właśnie ustawia, nie? My ledwo co tylko żeśmy pojawili się na lotnisku i zobaczyliśmy, że już tam szła osoba, która miała przeszczep włosów. Widziałeś, Michał, nie?
No serio.
Z tymi kropkami, to jest taki charakterystyczny widok, nie? Teraz tak, musimy znaleźć zgodnie z instrukcją naszego kierowcę, który na nas już czeka. Słuchaj, musimy teraz tak kierować się w stronę odbioru bagażu oraz wyjścia. Kolejne ruchome schody w dół, czyli tu, zgadza się. Cikis po turecku oznacza wyjście. Ej, mamy! Teraz tak, kieruj się na lewo do wyjścia numer 14. Na zewnątrz będzie czekał na ciebie nasz kierowca. Jeśli nie znajdzie, to uprzejmie prosimy o kontakt. Nie no, my jesteśmy bardzo charakterystycznymi osobami, więc wydaje mi się, że raczej kierowca nie będzie miał problemu z...
Myślę, że on cię już usłyszał.
Tak, ja myślę, że on już nie usłyszał, jak byliśmy w połowie drogi do Stambułu, nie? No i dobra, już dojechaliśmy, Bogu dzięki. Jesteśmy na miejscu, wyszli po nas nasi opiekunowie.
Hello.
Przyjechała po nas furcia, nasz transfer. Ej, w ogóle zobaczcie, jak to wygląda czadowo, nie? Patrzcie. Co najmniej jakby ktoś z polskiego rządu przyjechał, nie? Dobra, no to co, wsiadamy chyba, nie? Ej, elegancko, taki transfer to my możemy mieć. Generalnie, mordeczki, słuchajcie, nie ma rzeczy niemożliwych. Pamiętajcie, zawsze jest dobrym narzędziem tłumacz polsko-angielski.
Yeah, <laughs> yeah, that's true.
Yeah!
<laughs>
How much people, jak jest dziennie?
Daily.
Daily do transplant?
Hair transplant in daily.
Yeah.
In our clinic, it's more than I don't know, that's too much, but maybe 13.
Oh, okay.
Yeah,
13, czyli 14, tak?
minimum 13, but
Okay. In Polish, Turkish is famous from transplant.
yeah, <laughs> yeah, that's what.
Yeah. Oh. And kebab and transplant, yes.
Yeah, <laughs> hair transplant. Yeah, that's true.
<laughs> But I very love kebab.
<laughs>
This is my favorite meat.
Yeah. So you have to eat.
Yeah, oh my god. But this smell is so much.
No, you are on a vacation now.
Not bad, not bad.
So no, no, you're on vacation.
Oh.
You have to eat them.
Chyba chce się na randkę ze mną po prostu umówić i mi tak słodzi, nie?
You are in Turkey. <laughs>
<laughs>
Cześć wszystkich, pozdrawiam bardzo serdecznie. Grzesiu jest w dobrych rękach.
Rozmawiamy właśnie z Maćkiem z Esthetic Trip, z którym właśnie załatwialiśmy cały przelot i cały przeszczep włosów. Maćku, no słuchaj, powiem ci tak, no przyjechała po nas nasza limuzyna. Jest tutaj dość fajnie, w sensie tak ekskluzywnie to wygląda. Udało nam się dojechać już do hotelu. W ogóle powiem wam, że to jak samochody jeżdżą po Stambule, uliczki, tutaj w ogóle ruch żyje swoim własnym życiem. Ale udało nam się dojechać już do hotelu, wbijamy do hotelu, się zrelaksować, chwilę sobie odpocząć po podróży. Chodźcie, zobaczycie, jak to wygląda. Sam hotel też wygląda dosyć ekskluzywnie. Nie mówić, że nie. Zobaczymy jeszcze, jak wyglądają pokoje. Wow. Michał, to zobacz, to jest łóżko specjalnie, jakbym sobie dzisiaj dziewczynę jakąś ogarnął na dzisiaj, a tutaj dla ciebie obok, będziesz mógł sobie poleżeć i się popatrzeć. Thank you very much. Jest pierwsza nocka za nami. Teraz lecimy na śniadanko. Bardzo ładnie. Good morning. Hello. Patrz, jak wjechałem, jak pod kosz LeBron za 3. Wybór jest dosyć duży. Wczoraj trochę z Michałem pochodziliśmy i pozwiedzaliśmy Stambuł. To jest ogromne miasto. Tu jest multum ludzi, słuchajcie. Chciałbym wam trochę opowiedzieć o tym, dlaczego w ogóle się zdecydowałem na przeszczep włosów i dlaczego zdecydowałem się też skorzystać z usług firmy Esthetic Trip. Mój problem z włosami zaczął się już jakieś 2 lata temu, kiedy postanowiłem, że zacznę się szykować pod sporty sylwetkowe i zacząłem przyjmować bardzo dużą ilość środków anabolicznych. No niestety u mnie w rodzinie też sytuacja wygląda tak, że genetycznie mam tendencję też do wypadania włosów, ponieważ mój tata jest łysy, mój brat rodzony też jest łysy. No i tak się zaczęło, aż tak do dzisiaj porobiło mi się zakola. Tutaj, o, zresztą tutaj nawet możecie zobaczyć, że te włosy zaczęły mi wypadać. Bywały takie momenty, w których też płakałem. Było to straszne dla mnie. Jednym właśnie z moich największych kompleksów było to, że będę kiedyś w życiu łysy. Więc stwierdziłem, że coś zacznę robić. Zaczęło się najpierw od jakichś środków, odżywek na włosy. W zasadzie ze skutkiem takim, że się nie zmieniło nic. Potem wjechały jakieś mezoterapie igłowe, które też w zasadzie niewiele dały. Aż w końcu, któregoś razu powiem wam, że zobaczyłem, jak Grzegorz z piątej edycji Hotelu Paradise, czyli z tego samego programu co i ja, jest na przeszczepie włosów w Turcji. A ja mówię, o kurde. Ja piszę do niego, ty Grzesiu, jak tam sytuacja? Opowiadaj, fajnie to wszystko przebiega i tak dalej. Tak, tutaj pełna profeska, pełna obsługa, wszystko jest w porządku i tak dalej. No i się zaczęło tak, że napisałem wiadomość koło 23 chyba 30, czy tam nawet już bliżej północy. Napisałem, że dzień dobry, Jak wygląda sytuacja, że chciałbym skorzystać z przeszczepu włosów. Nie uwierzycie, dostałem wiadomość zwrotną już po 30 sekundach, po minucie, w ogóle byłem w szoku. No i w końcu wyszło tak, że żeśmy się umówili na telefon, zadzwoniłem do Maćka, który jest właśnie prezesem tej firmy Esthetic Trip. No i tak wyszło, że jestem teraz tutaj, w Turcji, sam na przeszczepie i cieszę się, bo już nie mogę się doczekać. Tydzień już przed nie mogłem spożywać alkoholu. W zasadzie miałem rekomendację od Maćka, aby już się wysypiać, nie szarżować, nie imprezować, także też to robię. Teraz jest tylko chilling. Wczoraj napisałem do niego na WhatsAppie, czy Maciek, nie no jestem w Turcji, no chociaż czy jedno piwko mogę strzelić. On mówi Grzesiek, nie. On mówi Grzesiek, nie, wypij sobie sok z granatu, nie pij żadnego alkoholu. No już jutro jest zabieg, także może nie będę faktycznie przesadzał. No dobra, bo się trochę rozgadałem, a jestem troszkę głodny, więc się biorę za to śniadanko. Życzcie mi smacznego. Na słodko, bo przecież ja to największy słodziak. Nasza część hotelu jest położona niedaleko morza. No ale no my chcieliśmy się wykąpać, no w zasadzie dzisiaj tylko możemy, bo już jutro będę po przeszczepie włosów. Ale idziemy dzisiaj sobie pozwiedzać. No i wchodzimy już na Grand Bazaar, czyli na miejsce, gdzie się ubierają wszyscy prawdziwi polscy influencerzy, biznesmeni i tak dalej. Ochroniarz nie chciał nas puścić, tutaj nagrywanie jest ogólnie zakazane, ale udało się jakoś przemknąć innym wejściem. Musimy teraz znaleźć Ulę. Grand Bazaar jest ogólnie wielki, nie? Chyba już ją mamy, chyba żeśmy już ją namierzyli. Cześć, Ula! Czyli to ty jesteś naszą przewodniczką, Grzesiek, bardzo mi miło, hej, cześć.
Tak, zgadza się. Ula, miło mi, hej.
No, to żeśmy dotarli, znaleźliśmy się z Ulą. Ula dzisiaj jest naszą opiekunką.
Zgadza się, jestem opiekunem polskojęzycznym dla Esthetic Trip i dzisiaj razem z Grześkiem zwiedzamy Stambuł.
Tak jest, no z Grześkiem to tak jak z takim dzieckiem trochę, nie? Więc jesteś cierpliwa, czy nie?
Jestem, spokojnie.
No okej, dobra, to zobaczymy zaraz, nie? Zweryfikujemy. Udało nam się kupić perfumy. Takie, pokażę wam. Elba Pure, które w Polsce niby kosztują około 1200-300 zł. O tak wyglądają. A my je za ile kupiliśmy?
Pięknym tureckim Za 900 lir pan chciał sprzedać.
A my żeśmy je kupili za 640, gdzie to w przełożeniu na polskie jest
Coś koło 100 zł to będzie.
coś koło 100 zł. Także zobaczcie. A powiedz mi, jak tutaj w ogóle jest z cenami.
Oj, ceny się bardzo zmieniają, już sama nie nadążam za tym, co powinno ile kosztować. W Turcji jest olbrzymia inflacja, ja po prostu idę do sklepu z dnia na dzień, jest inna cena.
Aha, aha.
<laughs> Nawet takich podstawowych produktów, idę po zakupy spożywcze, Jednego dnia coś kosztuje powiedzmy 10, drugiego kosztuje 20.
Aha.
Szybko się zmienia.
No generalnie tak, jeśli porównując ceny tureckie do polskich, to ja zauważyłem, że trochę są zbliżone. W sensie mniej więcej cena jedzenia...
Tak.
No ja jestem wielkim miłośnikiem kebaba. O właśnie, będziesz mi musiała pokazać, gdzie zjemy dobrego kebaba. Ale właśnie tak z tego, co patrzyliśmy, to mniej więcej ceny jedzenia się pokrywają. Kebab też tak kosztuje w granicach od 15 do 30 zł. On ten, słuchajcie, tutaj jest tak gorąco, że aż sobie pióra wyrwał, żeby się trochę ochłodzić, nie?
Bazar egipski znajduje się teraz przy Wielkim Bazarze. Jest to jedna ze starszych części Stambułu i słynie z tego, że sprzedawane są tu głównie przyprawy, słodycze i herbaty.
Tak?
Baklawa i tureckie lokum. Możemy nawet zobaczyć. Lokum jest tutaj. <laughs> Makabibis!
Okej.
Tutaj mamy lokum, tutaj jest baklawa.
Okej, ogólnie tureckie słodycze.
Mamy halwę.
Okej. Jeśli chodzi o słodycze w Turcji, one są strasznie słodkie. Nawet dzisiaj rozmawiałem z Ulą na temat tego, że w Turcji są takie przełamania smaków. Na przykład je się bardzo słodkie słodycze i popija się twoją ulubioną gorzką herbatą, tak.
Gorzką herbatą, czyli czajem tureckim. Zdecydowaliśmy się wejść spontanicznie do meczetu. Jesteśmy przed meczetem Eminonu Yeni Camii.
Co to znaczy po turecku?
To znaczy nowy meczet. Nowy meczet to są daty nawet widać z XVI wieku.
No taki, to ja bym powiedział, taki nie nowy chyba trochę, nie?
<laughs> Chyba nie. I zaraz zakładam na siebie chustę, bo zgodnie z zasadami nie można wejść do meczetu z odkrytymi, przynajmniej kobieta nie może wejść z odkrytymi ramionami i głową, więc zaraz się zakrywam i idziemy odkrywać meczet.
Okej, a jeśli chodzi o nas, o mężczyzn, to my teraz wchodząc na posiadłość meczetu, musimy już teraz ściągać buty, czy dopiero jak wejdziemy do samej świątyni?
Przed wejściem do świątyni, na plac przed meczetem można mieć buty, przed każdy musi zdjąć buty.
Aha, okej, no dobra, no to co? To zakładaj chustę, a my lecimy.
I lecimy. Też taka ciekawostka. To jest oddzielna część modlitewna wyłącznie przeznaczona dla kobiet. Tutaj na takiej otwartej przestrzeni modlą się mężczyźni, a kobiety mają swoją wydzieloną przestrzeń dla modlitwy. W islamie najważniejszym dniem jest piątek, tak jak u nas niedziela.
Aha.
W piątki są najważniejsze, najdłuższe msze odprawiane w meczecie.
Piątki, okej, no u nas to piątek imprezy początek, nie? A tutaj jednak piątek to niedziela. Ale powiem wam, że wchodząc do meczetu robi wrażenie. Jest taki duży, strasznie przestrzenny, nie? Widać.
Zupełnie inna energia.
Tak, ale też tak bogato się tutaj wydaje. No i taki dywan miękki, tak, taki przestrzenny.
Dywan miękki. Zawsze czerwony. <laughs>
No, a mnie to ciekawi, jak to wygląda podczas modlitw, w sensie...
Jest imam, czyli pan, który Prowadzi modlitwę. I zazwyczaj to jest w formie pieśni i mężczyźni siedzą, właściwie klęczą, wszyscy klęczą na dywanie.
Aha. Ej, w ogóle patrzcie, jakie to są piękne widoki, jak to pięknie wszystko wygląda. Ula, gdzie my się teraz w ogóle znajdujemy?
Jesteśmy na placu Eminonu i idziemy w kierunku mostu Galata. Jesteśmy po stronie europejskiej i przejdziemy dalej na stronę europejską. Ten most słynie z tego, że jest tam mnóstwo rybaków i zaraz je zobaczymy.
Dobra, to idziemy, może my coś połowimy. Ale to pięknie musi wyglądać, co?
A to jest prom, który... Zwykła komunikacja miejska. Tym płynie się na część azjatycką.
Tym promem.
Tak.
No dobra, Ula, z tego co widzę, to jesteśmy w jakimś porcie. Co to jest za miejsce?
Jesteśmy tutaj w wybrzeżu na Karaköy.
Karaköy, wybrzeże Karaköy, okej?
Tak. Zgadza się. Mamy tu widok na Bosfor, na most Galata. Tam mamy część azjatycką już. I idziemy teraz do Galata Port, kolejnego portu pełnego ekskluzywnych sklepów.
Aha. O, ekskluzywnych sklepów, ale już nie.
<laughs> Z pięknym widokiem na Bosfor też.
Okej. No nie, tu jest też pięknie. Ale strasznie dużo statków tutaj pływa ogólnie, z tego co zauważyłem. Tu jest jakiś taki port, nie wiem, bardziej turystyczny, czy jak to wygląda, Ula?
Zgadza się.
Opowiedz coś na ten temat.
Tak, jesteśmy teraz w Galata Port, czyli port i dla turystów, i dla lokalsów. Mamy tu mnóstwo knajp, mnóstwo sklepów z markowymi ubraniami i zatrzymują się tu też wielkie tankowce, statki, które przypływają z całego świata. Właśnie tu jeden stoi, zazwyczaj się zatrzymują na kilka dni i mamy tu taką przystań z przepięknym widokiem rozciągającym się na cały Bosfor.
Tak, no ten statek na pewno, cytując klasyka, robi wrażenie. No, ale fajnie też wspominałaś o tym, że tutaj można, że te statki, które płyną, to jest komunikacja miejska, tak? Dobrze pamiętam?
Tak, te, które teraz przepływają tutaj, widzimy w tle, są statki, które po prostu zatrzymują się na przystankach i można się dostać na stronę azjatycką czy w inne punkty miasta.
Okej, czyli normalnie kupując taki bilet jak do autobusu, jesteśmy w stanie wsiąść w taki statek i sobie popływać i przepłynąć przez całą cieśninę Bosfor, tak?
Zgadza się.
Ale kawały tej baklawy.
Tak, można wziąć mniejsze, można wziąć z pistacjami, można wziąć z orzechami włoskimi.
Czyli to jest ta nasza baklawa, którą nam polecałaś?
Tak.
Ta najlepsza w Stambule.
Najlepsze w Turcji. Jesteśmy teraz w lokalu, który się nazywa Karaköy Buluolu. I jest to zrobione tu jest napisane 1843 rok założenia.
Okay. No to już trochę jest, nie?
I naprawdę w życiu nie jadłam lepszej baklawy niż tutaj.
Ale patrzcie, jak ona wygląda, ta baklawa. Wow.
Tutaj mamy borki, a to wszystko to jest baklawa.
Aż idzie się zakochać. To jest taka prawdziwa turecka baklawa z pistacjami, co?
Tak.
Michał, jak tobie idzie?
Ale słodko.
No, mówiłem ci. I teraz weź sobie zapij tą gorzką herbatą.
Tą baklawę różni to, że właśnie nie jest aż tak słodka jak wszystkie inne baklawy. <laughs> Inne baklawy są jeszcze słodsze.
Co ty gadasz?
Mhm.
Pamiętasz, Michał, jak ci opowiadałem o tym, że oni mają bardzo słodkie słodycze. Ogólnie nawet zwykłe, same słodycze.
Tak, takie ulepki.
A to jest możliwe, bo on kupił wczoraj, co to było?
Tak, no.
Lipton?
Mhm.
I mówił, że to jest możliwe, żeby to było słodsze niż w Polsce.
Tak, na pewno.
Możliwe, no.
Na pewno, no.
Wow.
Jak my na przykład piliśmy kolę amerykańską, to ona była dużo słodsza niż ta polska, nie?
Tak?
No.
No, a wczoraj jadłeś spaghetti w Istambule, tak?
Mhm.
<laughs> Ciekawy wybór. <laughs>
O, to tak wygląda komunikacja miejska w Stambule. Tutaj mamy jakąś makietę, nie wiem, o co chodzi.
Pokaż ten tramwaj po prostu.
Za minutę mamy odjazd. Ja w ogóle myślę, że to jest takie a la metro, nie? A to jest tramwaj po prostu.
Tramwaj, który jedzie pod górę, zamiast spacerować.
Okej, Ula, idziemy już, dostaniemy się.
Idziemy teraz do Galaty, wieży Galata.
Wieża Galata, a to jest jakaś wieża widokowa, tak? Czy...
Tak, tak. Bardzo stara wieża.
Okej, taki pewnie jeden z bardziej znanych punktów.
Jeden z zabytków tutaj, no, w Istambule.
Okej. Zauważyłem, że teraz jak jedziemy, to my cały czas jedziemy pod górę chyba, nie?
Tak. Jedziemy bardzo, jest tu bardzo stromo i zamiast się wspinać, mamy ten tramwaj.
Aha, że jakbyśmy szli z buta, byśmy się pewnie bardzo zmęczyli, co?
Tak, żebyśmy byli cały mokrzy na górze. <laughs>
Okej. Ale z buta też da się dojść, tak?
Da się, no, jest tam bardzo tłoczno, w ogóle jest bardzo dużo sklepów, wszystko jest tam tureckiego też.
Aha, okej.
To jest cała trasa, jeden przystanek, Karaköy, Beyoğlu.
A mnie tam... Proszę bardzo. Ile czasu zajmuje przejechanie całej trasy?
Z 3 minuty już dojeżdżamy.
A.
Mamy teraz widok tutaj na Aleję Istiklal, czyli po polsku to będzie Aleja Niepodległości. I na górze widzimy flagi drużyny Galata futbolowej. No i to jest właśnie lokalna drużyna futbolowa, piłkarska.
Okej. Ale jaki tam jest przepiękny widok w ogóle, co?
Tak.
Mega to wygląda. No dobra, no to gdzie my teraz jesteśmy?
Dotarliśmy do wieży Galata, jednej z głównych atrakcji turystycznych. Wieża wybudowana w XV wieku w celach ochronnych i stoi. I z niej mamy piękny widok na Istanbul i też z wielu miejsc w Istambule tą wieżę widać, jako taki punkt orientacyjny.
Ula, ogólnie słyszałem, że jedną z takich fajniejszych atrakcji, które warto zobaczyć, to są jakieś tureckie lody. Widzę, że tutaj jest takie stanowisko. O co chodzi? Możesz coś więcej powiedzieć?
No tak, zobaczyć i spróbować. <laughs> Lody w ogóle tureckie smakują zupełnie inaczej i są ciągnące się, mają inną konsystencję i są z mokrego śniegu. <laughs>
Aha, okej.
I zawsze są serwowane przez panów w takich tradycyjnych ubraniach, zaraz zobaczymy, którzy lubią trochę sobie pożartować podczas serwowania tych lodów.
Okej, ja właśnie widziałem przed chwilą, że dał wafelek, potem nagle wsadził tego loda, ten wafelek wypadł, w ogóle coś tu się dzieje.
Tak, trzeba trochę powalczyć, zanim się dostanie tego loda. <laughs>
Okej, no dobra, to co, powalczymy chyba też, co? Macie ochotę na lody?
Powalczymy i tak.
Zjemy sobie, co?
<laughs>
Buyurun o zaman yakalayın ablacığım hadi. Evet, buyurun. Take it please.
To się nazywa trolling.
Please. You want extra, okay? Thank you. Buyurun. Hoppala. My friend, for you.
Okej.
Which one do you want? Hoppala, take it please. Aha, okay, aha, kedi, yallah. Haydi. Hoppala. Thank you, my friend. Bye bye. See you. It's okay?
Widzieliście to?
Okay, bro. Take it, please.
Jakiego?
Thank you. Okay, thank you, my friend. Bye bye. It's okay. Here, bro. Thank you. Hello, hello. Taste.
Tak.
Taste. Haydi.
Jesteśmy na placu Taksim, czyli jednym z główniejszych placów w Istambule. Po mojej prawej stronie meczet, po lewej Centrum Kultury, nowo budowane. Tutaj mamy pomnik, główne miejsce spotkań w Istambule. Jest to...
Aha, czyli to jest tak jak w Warszawie, powiedzmy, kolumna Zygmunta, tak? Gdzie się spotykamy na randki, tak tutaj się spotykają Turcy w Istambule na randki też z Tindera.
Tak. Tak, jak widzimy się na placu Taksim, to widzimy się pod tym pomnikiem. To jest takie miejsce spotkań, na randki i na nie tylko.
Aha.
No i co? I to jest plac, który nigdy nie śpi. Jest tu, są zaraz to obok lokale z jedzeniem, z kebabami, są zawsze otwarte. Każdej tygodnia, o każdej godzinie w nocy.
Ula mi przed chwilą opowiadała o tym, że jak wracała o 3:00 w nocy, to z pracy, tak, to tutaj gdzieś była jakaś drogeria i kupowała krem z filtrem, także no tutaj handel kwitnie o każdej porze dnia i nocy, nie?
Z pracy. Tak.
Tak.
Tak. Akurat potrzebowałam, patrzę, drogeria otwarta. Czemu nie wejść o 3:00 w nocy?
Tak, ale i patrzcie, my jesteśmy, teraz jest mniej więcej godzina 16 po 16. Jest środek tygodnia, tak, czwartek dzisiaj. Patrzcie, ile ludzi jest, wszędzie, wszędzie są ludzie. W samym Stambule jest około od 20 do 25 milionów mieszkańców. Milionów to jest.
Plus wszyscy turyści.
Tak, tak, tak. Tym bardziej, że teraz tak naprawdę jest już sezon, więc jeszcze się zjeżdżają turyści, więc jest naprawdę mega dużo osób.